Witajcie widzowie w trzecim odcinku. Dzisiaj jestem Mimon i dzisiaj czeka nas przygoda. Eee, troszkę pozwiedzamy świata. Co prawda nie mamy mapy ani nic, ale to nieważne. W ogóle nie jest ważne. Po prostu chcę znaleźć drewno, bo będziemy budować. Spoiler, w, w następnym odcinku, przynajmniej się postaram. Będziemy budować domek startowy i wyniesiemy się z tej dziury w ziemi. Więc no, myślę, że może być dobrze. Nie przedłużając, zaczynajmy. Na początku zrobiłbym sobie jeszcze tarczę. Swoją drogą. Hmm. I jak widzicie, tutaj mamy sztandar. Znaczy, nie wiem, jak to się nazywa do końca. Mm, no ale tak, tutaj mamy farmę drzew, niedawno ścinałem. I tutaj mamy jeszcze nasze te zapasowe, bo idziemy oczywiście na przygodę. Mm, łóżko weźmiemy, właśnie łóżko drugie by się przydało ogarnąć. Tu jest bardzo mało owiec. Nie chciałbym ich kilować. Więc chyba musimy wziąć ten. Te łóżko. Jak coś, to się zrespimy gdzie indziej. Po prostu musimy mieć gdzie spać. Mm, mamy tutaj drewno, pochodnie, jedzenie, dirta. Myślę, że może być. Mamy nasze miedziane temki i poszedłbym w tamtym kierunku. Czyli na południe. Mam nadzieję, że to chyba dobre. Więc no, widzimy się, jak gdzieś dotrę. Jestem z powrotem i jak widzicie, no, zobaczcie, co znalazłem. Co prawda nie to drewno, którego szukałem, bo mamy sawannę i wiśniowy biom. Trochę jakby tak deformowany i dużo bardzo kwiatków. Może nawet aż za dużo. No i trochę wam tutaj pokażę. Mamy też słonecznikowe równiny. Mi się są... Oho! To mi się nie podoba. Mamy tu wieżę pillagerów.
Ja bym jednak poszedł chyba w tamtą stronę, wiecie? W stronę sawanny. No i wracam do was, jak znowu znajdę coś ciekawego. A w sumie tu jest bardzo blisko, bo tutaj mamy tą górę naszą. I tutaj jest, okazało się, że jest ten... No, pillagerzy są, więc dobra, zaraz wracam. Wróciłem do was i y, zmieniłem zdanie. Będziemy płynąć w, y, znaczy w tamtym kierunku. Jednak, czyli na północ, bo tutaj jest sawanna. A za bardzo to ja nie chcę sawanny. Więc po prostu będziemy iść tutaj sobie tędy. No zobaczcie, ile tu jest kwiatków. No i tutaj jest ta sawanna, co nie, więc... No nie chciałbym. Bym chciał bardzo zobaczyć właśnie... O, tu jest kolejna dziura w ziemi. I miedź. Spoko. I dużo krów bardzo. Koni. To akurat fajnie. No to wrócę do was, jak raz znowu gdzieś dotrę. Tylko najpierw sobie... Nie wziąłem crafting table. Craftujemy łódkę. I dobra. Lecimy. Wróciłem i zobaczcie. Mamy naprawdę super miejscówkę. Płynąłem sobie rzeczką i znalazłem dżunglę. Znajduję ciągle inne naprawdę mm, biomy niż ja sam chcę. I tak naprawdę tutaj potrzebuję sobie wziąć sadzonkę. Mam nadzieję, że wypadnie. Patyk. Ba- bardzo, bardzo fajny ten prezent. No gdzie są te sadzonki? Ja naprawdę potrzebuję bardzo tych sadzonek. Będziemy mieli kolejny rodzaj drzewa. O! Jest! Sadzonki, dwie nawet tropikalne sadzonki. No i tak będę sobie szedł. Przez tą dżunglę chyba. Mam nadzieję, że natrafimy zaraz na jakiś biom. O! Bambusy. No to super. Pozbieram bambusy i myślę, że zaraz się widzimy z powrotem.
Dobra, wracam i w ogóle mamy te bambusy i mamy sukces, bo tam za tymi bambusami, tylko przez nie przejść, jest ciemnodębowy las. Tak, znalazłem. Jeszcze tylko świerkowe i będzie super. Będziemy mieli każdy rodzaj drewna. Mm, no dobra. Yy... Teraz jeszcze tylko trzeba znaleźć sadzonkę. To może być problemem, bo to są bardzo duże, wysokie drzewa, a raczej nawet cztery sadzonki. Nie wiem, czy wiecie, ale żeby... No. Żeby posadzić drzewo, to potrzebujecie czterech sadzonek. Więc po prostu raz do was z powrotem wrócę. Dużo tych pauz jest. No bo po prostu muszę znaleźć mm, no te cztery sadzonki. Sobie przy okazji zjeść. No to zaraz się widzimy. I jest, słuchajcie, mamy cztery sadzonki. Troszkę drzewa zgoliłem. A to nieważne. Nie tu nie było. I no, szukamy zaraz kolejnego świerkowego biomu, bo tu nie widać go. A potem jeszcze trzeba do domu wrócić. Mam nadzieję, że się nie zgubię. No to widzimy się zaraz, jak znajdę coś ciekawego. Płynę se, słuchajcie, i znalazłem wioskę. Co prawda nie jest to świerkowe drewno, ale wioska to też mega dobre znalezisko. Patrzcie. A może tu ktoś będzie taki, co... O, dobra, mam... O, są marchewki. Buraki i jeszcze tylko ziemniaki. Są! Mamy wszystko! Nasionka możemy mu oddać. Przepraszam. Dzień dobry. Okej. Mhm. I dotarliśmy do tej sawanny, kurczę. No ale tu nigdzie nie ma świerkowego drewna. Chyba wrócimy do domu. Niestety, bez tego świerkowego drewna. Bo komend nie mogę używać, bo mam zablokowane je. O, w ogóle łódkę zostawiłem. Więc no mamy problem.
Nie jest za dobrze. Bo dalej nie mamy niestety naszego świerkowego biomu. A o to nam najbardziej zależało. Może spróbuję wrócić do, do domu i po prostu poszukać w drugim kierunku. Bo tutaj już są góry. Też spróbuję się jeszcze wspiąć na tą górę. Wtedy zobaczymy. Dobra, to zaraz wrócę. Zdaję relację z środka góry. Zdobyłem żelazo. I właśnie mamy mały problem. No tutaj w sumie fajnie, że jest ciepły ocean, ale nie znalazłem świerkowego drewna. Myślę, że pójdziemy, będziemy już wracać do domu i po prostu pójdziemy w drugą stronę, coś takiego. Więc yy, ja wró- o, tutaj jest wioska, właśnie trochę poszperałem i znalazłem pustą mapę i kompas. Więc fajnie. W ogóle teraz pokazuję, że idziemy na północ. Bo tu jest wschód. W sumie sam nie wiem, o co tu chodzi. Ale dobra, mamy kompas. Całkiem spoko. A ja już wracam, będę wracał do domu. To poszperałem w domkach, jak mówiłem, byłem u kartografa. No i będziemy powoli wracać. Mm, niestety bez świerkowego drewna, ale za to z ciemnodębowym i znalezioną wioską. Więc no po prostu widzimy się, jak już dotrę do domu. Słuchajcie, płynę sobie taki płynę i znalazłem drugą wioskę. Bo popłynąłem troszkę inną drogą i mam nadzieję, że się nie zgubię, ale tutaj znalazłem drugą wioskę. Tutaj już chyba byłem, w sumie nie jestem pewny. No to ja płynę dalej. Jesteśmy już w domu i no, łup jest taki, jak widzicie. Mamy kompas, mapę. Tutaj z wioski wziąłem sobie ziemniaka, marchewkę, trzcinę, buraki, mm, mam trochę żelaza, mm, bambusy, y, ciemnodębowe drewno. No ale nie ma świerkowego. Niestety. Mm, do tego jeszcze sadzonka tropikalna, więc myślę, że naprawdę przygoda się co prawda... Zdobyliśmy te, to, czego chcieliśmy, ale myślę, że No i taki łup jest dobry. Zresztą jeszcze nie koniec odcinka, więc już się nie żegnajcie, bo myślę, że jeszcze sobie pójdziemy w drugą stronę i zobaczymy, czy będzie ten świerkowy las. A ja się rozpakuję i zaraz do was wrócę. Jesteśmy już tu, gdzie zaczęliśmy rozgrywkę. W ogóle tutaj jest jaskinia naciekowa, więc też fajnie, bo tam jest dużo miedzi. A ja wskakuję do łódki i płynę w nieznane. No, płyniemy sobie tutaj, będziemy płynąć tą rzeczką i myślę, że znajdziemy, tylko że ta rzeczka coś dziwnego robi. O, góra. Niestety nie ze świerkowymi drzewami, bo góry zwykle są ze świerkowymi drzewami. Świerkowymi drzewami. A tu akurat... O, żelazo. Tu akurat niestety nie. Kolejne równiny. Las. Ale naprawdę, ja tak nie o tyle proszę, błagam chociaż. O, a co, co, co? O jacie, jaka góra! Ale nie ma świerkowego drewna. No, więc sobie troszkę popłyniemy. Już chyba wysiadamy z łódki. Więc dobra. I idziemy teraz z buta. Zaraz się widzimy. Dobra, wróciłem i mamy dwa plusy. Nie dość, że mamy tutaj polne kwiaty, mamy tutaj dużo miedzi sporo całkiem, mamy kamienne wybrzeże na żwir. To patrzcie tam! Mamy świerkowe drewno. I w ogóle patrzcie jak blisko, nawet mamy wrak statku i tam jeszcze mamy nawet ciemnodębowe, więc... Żyć nie umierać! Oj, dioryt. No to akurat piękny jest ten. Oj, w ogóle patrzcie ile węgla. Jest całkiem sporo. Cie... O, zimny był. Dobra. No żyć nie umierać. Idę po te świerkowe drewno i widzimy się za chwilkę. Czekajcie, bo ja nie spauzowałem. A to dobra. Nie spauzowałem. Robimy to na jawie. Hm. No, tu mamy żwir właśnie do betonu potrzebny. I mamy nasze świerkowe drewno. Jedną sadzonkę. Jest! Mamy! Nie musimy wracać z pustymi rękami. Udało nam się. To jeszcze może zetnijmy to jedno drzewo.
No, w końcu jak jestem zadowolony. Dobra. Zjemy sobie i widzimy się już w naszej, brzydko to nazwę, norce. Papa. Ech, dobra. Trochę trwało, nie powiem, bo się zgubiłem troszeczkę. No, ale już jesteśmy. Mamy nasze świerkowe drewno. Tak, już myślałam, że nie mamy. Trochę też jest miedzi. Mm. No i w sumie wszystko jest. Ja tutaj schowam te nasze zdobytki. Schowam też łódkę. No i dobra. Mamy wszystko. Nawet jeszcze zbroja nie ucierpiała. A narzędzia już trochę tak. Mm, no i coś, coś, coś włączyłem. Ale nie wiem. Dobra. A, chyba wiem, co włączyłem. Dobra, nieważne. No to tak. To będzie na tyle dzisiaj. Yy, długo to nagrywałem. Yy, ale w sumie film nie trwa tak długo, bo go ciąłem dużo. Mam nadzieję, że wszystko dobrze się nagrało. Yy, i że wam się spodoba, więc kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się już jutro. Także na razie.